It seems just like yesterday when we were standing here. The Yankee skirt upon my head and your voice in my ear. We talked about the future and all the things to do. I never thought your loving words would frighten me from you. I remember when I sold my car to put that train. You said you were sure that I will not come back again. And now you see with your own eyes and start to realize I'm not the man I thought I was, so try to simplify.
7 lutego przyznano Kociewskie Pióra, nagrody za osiągnięcia i zasługi dla regionu Kociewia w dziedzinie literatury, publicystyki i animacji kultury za rok 2012. Pomysłodawcą nagrody jest Towarzystwo Społeczno-Kulturalne imienia Małgorzaty Hilar. Uroczystość odbyła się w Borzechowie w restauracji K2. W dziedzinie publicystyka statuetkę otrzymał Wiesław Brzoskowski. W kategorii literatura Kociewskie Pióro otrzymała Jolanta Stepun. W dziedzinie animacja kultury zespołowo doceniono Fabrykę Sztuk z Tczewa, a indywidualnie Kociewskim Piórem nagrodzono Alinę Jeleń. Za całokształt działalności nagrodę otrzymali Józef Ziółkowski i Tadeusz Wrycza.